User left your channel. User left your channel.
Dzień dobry.
Halo.
Znowu ja.
Fajnie, że nagrywanie, elo.
Chciałbym zostawić wam pewną wiadomość.
No dawaj.
Ustawcie se hasło na TS-a.
Czekaj, bo tam jestem.
Matka ci się puszcza.
Co ty nie powiesz?
Matka ci się puszcza.
Oraz zostawiłem wam link do filmu na YouTubie. Ustawicie se te hasło na TS-a?
User disconnected from your channel.
Nazywa się twoja baba.
A twoja? Chyba twoja, ty.
Ej, tam była nagrana cała ta rozmowa.
No.
Czekaj.
Słyszysz? XD.
To nie było nagrane, bałwanie, tylko z waszego streama wzięte.
Aha, to dobra.
Jesteście pierdolonymi gównami.
User joined your channel.
Halo,
Cześć, witam.
witam, Joker.
Witam, Mieszku. XD.
Jak tam samopoczucie?
A dobrze.
Dobrze jest wszystko w porządku?
A cześć.
A czemu nie ma hasła na kanale?
Nie wiem. Zepsuło się.
Bo mama ci się puszcza.
Joker, słyszałeś, co on mówi o twojej mamie?
Nie mówię.
O nie, to twoje.
No właśnie.
Nie, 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 ja jestem przekonany, że jednak nie o mojej.
O twoje, twoje.
Słyszałem, żeście pierdol dostali od jakichś ludzi.
W łóżku. Co on powiedział?
Na lolu.
Nie wiem.
Nie rozumiem go.
Od jakichś gówien, które żeście wyzywały.
Co on tam pisze?
A on chyba gada o tym, że wygrał z brązami i się cieszy.
Bardzo się z tego cieszę, bo nie reprezentujecie sobą kurwa nic.
A to jest prostytutka.
Tak, prostytuta, to ja jestem.
No wiem, bo mówisz po rusku.
To wspaniale. To i tak umiesz więcej niż te pozostałe tłuki z kanału.
Oj, dokładnie.
Ej, ale ogólnie to ten, nie?
Ten.
No bo ten typek nagrywa, on nagrywa i ma program darmowy
Naprawdę?
To nie jest kurwa darmowy program, tylko funkcja TS-a. I jakbyście mieli hasło na kanale, to byśmy mieli ponagrywane.
No.
Ja wiem, że, ja wiem, że to jest funkcja TS, ale ten...
Dobra, weźcie i wywalcie.
Hasło se ustawcie, kurwy.
Zamknij mordę, śmieci.
Powiedziałem.
Jesteś zabawny, kolego.
Ale kurwa ja teraz mówię.
Ale jesteś zabawny.
Ale cisza.
Mama ci się puszcza, powtórz to.
Co to robi?
Mama ci się puszcza, powtórzyłem.
Ale masz powiedzieć, mama mi się puszcza, powiedz tak. Wtedy będzie dobrze.
Przykro mi z tego powodu.
Jezus.
Dobra, idę.
User disconnected from your channel.
Tak.
Żegnam serdecznie.
Azor, masz TS-a czy nie masz? No, tego nowego? Na którego idziemy?
A ma tam hasło?
A jest tam hasło, czy też możemy go poznać?
Tak. Jest tam hasło.
A czy możemy tam wejść i się dostać?
Nie możesz. Nie możesz tam wejść.
User disconnected from your channel.
I wypierdalaj, chamie. Azor,
No co?
a gdzie oni poszli, cię zostawili?
Ej, gracie Arama?
A nie.
Azor gra Arama?
Ja ogólnie siedzę w poczekalni.
Bo tu się kolega pyta. To będziesz czekał dalej?
No chyba.
W takim razie żegnam.
To do widzenia.
Ale ja stąd nie idę, ja tu zostanę i będę mówił.
No ja tak samo.
Ale ja chcę, żebyś ty stąd poszedł.
Ale dlaczego?
Weź pójdź stąd, bo koledzy już poszli i prosili, żebyś poszedł z nimi.
Ale ja nie mam zamiaru stąd iść.
Azor, hasło se załóż.
No mi, ty mi też właśnie. No dobra.
Hasło se, to jest nasz TS. I macie pograne. A twoje kolegi cię wszystkie zostawiły i poszły. Hasło jest samo H downie. A u mnie ja jestem człowiek gościnny i zawsze, zawsze są drzwi otwarte.
No też ci nie pykło, no. Nie pykło ci, no.
Ale co mi nie pykło, kolego? Co mi nie pykło?
No całe twoje nędzne życie.
Ale jakie życie? Ale ty o mnie nic nie wiesz, człowieku. No słucham ciebie.
Proszę cię, nie pierdol bez sensu.
Ale ja ciebie słucham, człowieku.
Bo i tak stąd nie pójdę i tak.
Nieważne, czy pójdziesz, czy nie, ja bym chciał się o tobie czegoś dowiedzieć, żeby nie musiał cię ja, prawda, zwyzywać i nie wiem o tobie nic. Więc chciałbym się dowiedzieć, kim jesteś, jak masz na imię. Podajemy miasta? Jakie miasta?
A to jak już chcesz.
No to jakie miasto znasz?
Ale chodzi ci o moje miasto, czy o co?
No, no mów.
A napiszę ci na privie.
Ale ja nie chcę, żebyś ty mi pisał, bo ja nie umiem czytać.
<laughs> Ej, to jak, gracie tego Arama czy nie?
Ale ja nie gram żadnego Arama.
Aha, no dobra.
W takim razie...
User left your channel.
No. Widzisz?
<laughs>
Weź przykład z kolegi i wyjdź. Hasło się samo H pisze.
No widzisz.
User joined your channel.
Halo, kto to
Ja ci tylko przysługę
User joined your
przyszedł?
zrobiłem.
channel.
Kto się włączył? Kto się...
User joined your channel.
Halo?
Microphone activated.
Żałujcie, że was wcześniej nie było.
Żałujcie, że nie było was wcześniej.
No i siema, a co by się działo?
Co za gamer się odzywa?
Halo?
A co się działo?
<laughs> Taka pompa ci mówię, wszystko nagrałem.
Co się... No właśnie masz będzie nagrywane, widzę to.
Wszystko nagrane i zostanie użyte przeciwko tobie w prokuraturze, kurwa.
Wrzuci to gdzieś i płoka.
To zapraszam, no zapraszam.
Będzie... Gdzie zapraszasz, jak nie podałeś miasta? Gdzie zapraszasz, Downie?
No centrum. No Cieszowice.
Zdecyduj się, kurwa.
Piździe szowice.
Podać ci adres?
Podaj mi adres.
Z kim wy gadacie? Kto to jest w ogóle?
To jest jakiś zero.
Jakieś zero?
<laughs> Jaki zero.
A, kurwa, gdzieś gadał z zerem.
Halo, Azor.
No co? Słucham.
Dlaczego jedziesz mi po tacie?
Ale ja ci nie jadę po tacie.
Powiedziałeś, że mój ojciec był psem, a był policjantem.
Ja już nie mogę.
Potwierdzam, potwierdzam.
Ja już nie mogę, ale ja stąd nie wyjdę.
To dobrze, ale wystarczy, że tam ci wyszli.
No dobrze.
A gdzie oni poszli, możesz mi powiedzieć?
A mogę ci nawet linka wysłać.
Ale do TS-a?
Tak.
To ja się z radości osram. Jak ja na drugim TS-ie ich znajdę.
Poczekaj. Ja ci już podaję TS. No już, już ci wysyłam.
Ja
No już proszę.
Jesteś moim zbawcą i nic do ciebie już nie mam, człowieku.
No widzisz.
A jakieś hasło tam jest? Jest tam jakieś hasło?
A ja nie wiem. Piszą mi tylko, żebym wbił. I raczej nie ma hasła.
Dziękuję. W takim razie zmykam.
Ale to nudy, idę dalej bawić się peniskiem, nara.
User left your channel.
Na razie.
No, Bobuś, jedziemy z nimi, chodź.
User joined your channel.
TS-a.
Czekaj, czekaj, przyszli tu, co? Czekaj.
User left your channel.
Ustawcie se hasło na TS-a.
Na wiedza. A wiesz, że zgłosiliśmy ci tak filmik.
Ustawcie se hasło na TS-a.
User joined your channel.
Zamknij się tam.
User joined your channel.
Arcio, czekaj.
Nie.
Chodź wyżej, a chodź niżej, tak coś powiem.
User joined your channel. Microphone muted.
Patrz, ile on ma ikonek koło siebie, to musi być ktoś ważny.
Dobra? Chodź niżej, Arcio.
YouTuber 16 plus.
Czekaj, czekaj, czekaj.
User joined your